Tragiczna smierc w dworku Karoliny zginal operator Bartlomiej Frykowski. Za Wajda do kuchni wszedl Frykowski. Mezczyzna usiadl przy stole i zaczal rozmawiac z wlascicielka dworku. Podczas rozmowy wyjal nóz. Mezczyzna mial podobno powiedziec: ja ci pokaze mój swiat, którego ty nie widzisz. Po tych slowach wbil ponad 30-centymetrowe ostrze w swój brzuch. Karolina z początku myslala, że mezczyzna się tylko wyglupia. Gdy podniósł on koszulkę, widok okazal się makabryczny. Kobieta zauważyła głęboka ranę, krew, a nawet część jelita. Przestraszona właścicielka rezydencji zawolała wiec przyjaciółkę, która znajdowała się w innym pokoju. Następnie Wajda wezwała pogotowie i policję. Pierwsi na miejscu zdarzenia pojawili się funkcjonariusze. Kobiety nie wpuścili jednak policjantów do środka. Poprosili, by poczekali na przyjazd karetki. Pogotowie przyjechało kilka chwil później. Frykowski został natychmiast zawieziony do szpitala w Wyszkowie. Przeprowadzono specjalistyczną operację, której mężczyzna niestety nie przeżył. Zmarł nad ranem 8 czerwca. Ciało operatora przewieziono następnie do Warszawy, gdzie miała się odbyć sekcja zwłok. Autopsja wykazała, że we krwi zmarłego znajdowało się 0,6 promila alkoholu. Nie znaleziono żadnych śladów, które mogłyby wskazywać, że w śmierć były zamieszane osoby trzecie. Uznano więc, że filmowiec popełnił samobójstwo. Mama Bartka Frykowskiego ujawni prawdę o jego śmierci. Ojciec Frytki zginął w dworku Karoliny Wajdy. Sprawa wzbudziła wiele sensacji. Jedna z najbardziej kontrowersyjnych kwestii były odciski palców, które znaleziono na nożu. O dziwo nie należały one jednak do Frykowskiego ani dwóch osób, które przebywały wówczas w willi. Okazało się, że linie papilarne należały do jednego z policjantów, który pojawił się na miejscu zdarzenia. Nie zabezpieczono zatem odpowiednio kluczowego dowodu w sprawie. Wątpliwości budziło też zachowanie dwóch przyjaciółek, które nie chciały na początku wpuścić policji do środka. Gdy funkcjonariusze weszli do kuchni, zauważyli, że pomieszczenie zostało wysprzątane. Podłoga była świeżo umyta. Również wspomniany wcześniej nóż został wyczyszczony. Z tego powodu nie znaleziono na nim odcisków żadnej z obecnych w dworku osób. Kobiety tłumaczyły się, że zrobili to wszystko odruchowo. Twierdzili też, że nie chcieli wpuścić policji, by Frykowski miał spokój.
Wielu zastanawiało się, co kierowało mężczyzna. Frykowski był operatorem, który na krótko przed śmiercią zrealizował tak glosne filmy jak Pan Tadeusz czy Ogniem i Mieczem. Przed nim czekały też kolejne wyzwania. Planował m.in. nakręcenie reklamy w Stanach Zjednoczonych. W życiu zawodowym odnosił sukcesy i wszystko wskazywało na to, że będzie kontynuował dobra passę. Życie osobiste Frykowskiego nie było jednak tak kolorowe. Małżeństwo mężczyzny przechodziło bowiem kryzys. Spekulowano się, że otuchy szukał w ramionach Karoliny Wajdy. Dwójka ta poznała się podczas kręcenia Pana Tadeusza. Reżyserem filmu był słynny ojciec kobiety, Andrzej Wajda. Operator filmowy dużo czasu spędzał w dworku w Gluchach. Właścicielka posiadłości twierdziła natomiast, że między nimi do niczego nie doszło. Jej zdaniem Frykowski uczył się jedynie jazdy konnej. Jeśli mężczyzna odebrał sobie życie, to zrobił to w nietypowy sposób i wybrał dość niecodzienne okoliczności. Zazwyczaj samobójcy udaje się w odosobnione miejsce. W tym wypadku mężczyzna zrobił to na oczach jednej osoby. Zaś druga przebywała zaraz obok. Zadanie sobie rany w brzuch nie jest też najbardziej popularna metoda popełnienia samobójstwa. Zdaniem znajomych operator lubił zwracać na siebie uwagę. Podobno w przeszłości zdarzało mu się bawić w niebezpieczny sposób nozami. Wydaje się prawdopodobne, że filmowiec szukał po prostu atencji. Nie spodziewał się pewnie, że rana okaże się śmiertelna. Zagadkowa śmierć Karoliny Kaczorowskiej. Modelkę znaleziono martwa po imprezie. Jej sprawę leczono z Magdalena Zung. Na koniec warto dodać, że Bartlomiej Frykowski nie był jedynym członkiem swojej rodziny, który zginął w tragicznych okolicznościach. Ojciec filmowca, Wojciech Frykowski, był jedna z ofiar słynnego makabrycznego mordu, jakiego dopuścili się członkowie bandy Charlesa Mansona. 30 lat wcześniej, w sierpniu 1969 roku, wtargnęli oni do rezydencji Romana Polańskiego. Najsłynniejsza ofiara tego ataku była żona reżysera, Sharon Tate. Kobieta była wówczas w 9 miesięcy ciąży. Dworek w Gluchach był natomiast wcześniej znany z tego, że urodził się w nim i wychował słynny polski pisarz Cyprian Kamil Norwid. W 1964 roku zabytkową nieruchomość kupił Andrzej Wajda, który był zafascynowany budynkiem oraz jego historia. Ostatecznie zamieszkała w nim córka reżysera, Karolina. Po śmierci Frykowskiego posiadłość jest kojarzona najczęściej jako sceneria przykrych wydarzeń z czerwca 1999 roku.